Ogólnie widzowie, tak poza filmem, który teraz się dzieje, ostatnio sobie powtórzyłem i oglądałem Rudego, ona też je obiad. Do dziś przebolewam, że nie wyszła nigdy pełna wersja. Każdy by to chciał. Ogólnie sobie nagrywam teraz ten film popijając Capri Sun. Jungle Drink, Jungle Drink z pandą. Dobre, może wkleję zdjęcie tutaj. Dobra, ale przechodząc do filmu. Dzisiaj gry, o których nikt nie pamięta 2. Pierwsza część jest trochę zapomniana. Jest to Project Playtime. I mało kto widział, bo to były czasy, kiedy nikt nie oglądał moich filmów. Teraz już mam jakąś widownię. Więc część druga pewnie wiele osób potraktuje jako część pierwsza. Możecie sobie przejść, nie jest tak źle zmontowana. Spokojnie. Nie umrzecie. No i zostawcie lajka, suba i... Bo ogólnie w pierwszej części opowiadałem całą historię, jak to się stało, że upadło i tak dalej. Tutaj w przypadku Among Usa nie będę opowiadał całej historii, jak to się stało, że gra upadła, bo po pierwsze jest ona długa, po drugie jest to najpopularniejszy przykład gier, o których nikt nie pamięta, czyli takich upadłych już. Tuż obok na przykład Fall Guys, co nie? I dosłownie macie miliard filmików na temat upadku genezy Among Usa, każdy od innej strony, więc nie będę jakby zajmował waszego czasu ekranowego. No, czekajcie. Napiję się Capri Sun. O kurczę, daj kopa. Dobre. A ja bez względnego przedłużenia dziękuję wam za dobry odzew pod Q&A. No i zmykam moje mysie pysie. Idźcie tam, biegnijcie do filmu. Pa, pa. Crewmate czy impostor? Crewmate czy crewmate? Dobra, a może jakiś wyjątkowy, czy taki normalny? No, dobra. Czego ja chciałem? Czego ja się spodziewałem w ogóle? Dobra. Do elektrykala zadanka trzeba zrobić. O i... Nie ufam ziutkowi. No ale dobra. Ogólnie polecam. Może to jest dwuczęściowy po prostu. Dobra, robię. O, zaraz się naprawi. Właśnie, polecam piosenkę Rudego, ona też je obiad. Nigdy niestety nie wyszła pełna... A ja już to mówiłem przecież. War, po co mówić to drugi raz? Już to mówiłem. O, naprawili. Ona też je obiad. Ostatnio sobie odświeżyłem tę piosenkę, bo oglądałem sobie Rudego, który już nie nagrywa od 6 miesięcy.
Odświeżyłem sobie jego piosenkę, jakby mam teraz, śpiewam to ciągle. Byłem na basenie, śpiewam, ona też je obiad. Jem obiad, śpiewam, ona też je obiad. <laughs> Dobra. A już napisali electrical. Okej. No może zapytam kto. Może ktoś wie. Wchu. Kto? Mi? A nie, to I'm tracker. A ja jestem nikim. Dobra, zapytam się, czy skip może. Skip? Skip. Dobra, tak szybko to leci. Mogę to jakieś. Mogę to przewijać. Skip. Dobra, to skip. Okej, czyli zginął Fluffy. Zostałem ja, jakiś cool lele. Dobra, dobra. Jak widzicie, ja nie jestem pierwszym lepszym. 24 poziom, jakieś skinki mam. Miałem kiedyś 86 na swoim takim koncie na telefonie. No ale to stary czas. Co oni tam piszą? Bo oni coś piszą, czy to... Nie, oni piszą, to nie jest do zgłosowania. Wszyscy na skipa, dobra. Uff. Dobra. A ja ile w ogóle tasków mam jeszcze? A właśnie, na pewno do oceny ostatecznej Among Usa na koniec, na ten czas, na pewno będą minusowe punkty za to, że jest płatne, bo na przykład Project Playtime, który dostał właśnie to 6,5 chyba. No nie wiem, ktoś tam jest? Są, dobra. To były dodatkowe punkty za to, że Project Playtime jest darmowy, a Among Us na laptopy, w sensie na telefon jest darmowy. Na laptopa, na PlayStation, ale na konsolę ja gram na laptopie, nie są i z monitorem, dobra. Czekaj, co tu się stało? Okej, czyli jest tutaj debata prezydencka między tym różowym i niebieskim. Dobra, nie wiem, to... Właśnie, nikt dalej nie wie gdzie, to też here. No, dobra, czy tam, to jest kolor jakiś tam, mówi, że to nie jest różowa, ale która różowa? Są dwie różowe, choć w sumie mi się wydaje, że ta, bo pomiędzy tą jest kłótnia. Różowa, czy jest... Sas. Sos! Sas, nie sos. Nie wiem, co robić, nie wiem, co robić, nie wiem, co... Dobra, na tą różową, kurczę. Co będzie, to będzie. Życie gangstera nie jest takie proste. W tym przypadku życie Among Usa nie jest takie proste. A, miał rację, miał rację. No i dobra, no i chwała mu za to. Dobra, kabeleczki. Cyk. A właśnie, nie, chciałem to...
Co tu się stało? <laughs> Why? Dlaczego ja? No właśnie. Dobra, póki mam przerwę, to chcę wam powiedzieć, bo był komentarz pod Q&A, czy może być na 100 subskrypcji Discord, bo 500 to dużo. Otóż powiem ci, zastanawiałem się długo nad tym, bo mówię coś i nagle mam się z tego wycofać, więc pomyślałem tak. Pomyślałem w ten sposób, że dobra, będę litościwy dla moich podwładnych, znaczy się moich widzów i zrobię nie na 100 Discorda, bo to było aż za miłe. Na 500 też nie, na 250. Na 250 subskrypcji. Oczywiście następny cel to jest 500, nie 250. Ale pomiędzy jak przekroczymy tą barierę 250, to się pojawi ten Discord. No. Dobra. O, wywalałem tego czarnego. On był impostorem? Nie był impostorem, bo mnie zabiła, ale wiesz, to może być to, co się zmienia. Dobra. Ja chyba tu muszę zrobić cięcie. No i tak zrobię cięcie. <laughs> O, jestem... Dobra, mogę niewidzialny. Dobra, dobra. Wykorzystam to dobrze. Nie mogę tylko tego zwalić. Najważniejsze to nie mogę tego zwalić. Pójdę do weaponsów. Ja sobie tu zniknę. Ktoś zginął. Ale co to było to? Tły? Czekaj. Here. Here. Purple? Purple? Zapytam się, żeby mieć pewność. Viper? Kill? Viper. Viper to jest ten, co może się zmieniać w innych, tak? Czyli to zamieszanie mamy. A mój ten. Nie mogę go bronić, bo to zaś podejrzane będzie. To ja zaproponuję skip, żeby chociaż go trochę wybronić, to zaproponuję skipa. Skip. No wszyscy chcą purpla, no. To ja zaskipuję, no. Już nie będę głosować na swojego, no przecież, no to jest oczywiste. Yellow. Okej.
Ha, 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 ha. Nie rozumiem tej konwersacji. Patrzcie, jaka piękna... Dajcie mi, jaka piękna konwersacja. Ha, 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 ha. Odpowiedź. Ha, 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 ha. Naprawdę. No nie, i go wywali, zostałem sam. Okej. Troszkę to przesrane. Ale ja to ugram. Proszę państwa, ja to ugram. Jak to legenda mówi, ja ugotuję obiad, ja zjem obiad. Uuu, jestem niewidzialny. Hihihiha. Let's go. Co się stało? Co to za bug był? Jakaś ściana. Dobra, nieważne. Zapytam się gdzie. Gdzie? To napiszę, że okej. No właśnie. No ja też że napiszę kto? I zrobię, że próbuję coś zrobić, jakoś naprawić. O, zrobiłem. Dobra, znajdę sobie odpowiednie miejsce, żeby zginąć. Mogę zniknąć w elektrykalu? Czy ktoś tu coś robi? On nie widział. No nie! Okej. Okej. Tu mam taska, ale dobra, w dupie to mam, ja uciekam. Siup, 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 siup. Hop, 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 zamykaj się tam to gówno! Ton, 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 ton. Tam mam taska. Szybko ucieczka. Tu mam zadania też.
Tum, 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 pam, pam, pam. Tu mam wenta jakby co, ale dobra. Kafeteria, tu no szybko giną. Dobra, to ja może do kafeterii się udam. Postaram się. Okej, to może nie do kafeterii. O. Tutaj na przykład tam na końcóweczkę. Tam może być, jest na razie, może mi się wydaje bezpiecznie. Niech się tu zacznie. Zaraz sam zostanę sobie. Tutaj mam taskę. To ja się może spróbuję tam udać. Okej, jest tam. Jest tam blisko, jest tam blisko, dobra. Dalej. Okej. Dobra, to ja... O nie. O nie, o nie, o nie. Już się czas kończy. Szukam tu przy wencie. Szybko, jak coś to wejdę tutaj. Wejdę, wyjdę. Taki szybki myk zrobię. Won! Idź. O, oj, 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 oj. Nie ma nikogo? Rozejrzy się może. Że tutaj? Tu się ukryję. O, tutaj na przykład. Kurczę. Jest zwycięstwo! Zwycięstwo! Woohoo! Let's go! Let's go! Widzowie, mamy to! Widzowie, Polacy, mamy to!
Polska górą!
GG, GG, proszę państwa. Dobra, ja wam dziękuję za cały odcinek. Ostateczna, albo nie, w sumie nie tutaj będę oceniał. Idźcie do tamtego typiarza, co był na początku, on oceni. Nara.
Widzę, że już jesteście, moje kochane teletubiśki. Więc podsumowując to wszystko, co się stało. Miłość z gameplaya, płatność, cena i tak dalej, i błędy. Moja ostateczna ocena Among Usa na moment 2026 roku jest... Uwaga, 8,5 złotych nuggetsów na 10. Dobra, ja wam serdecznie dziękuję za film i znikam. Pa!